Dzień dobry, cześć i czołem, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest 124? Chyba tak. Spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic na moim kanale. Moi drodzy, przy okazji jeszcze ogłoszę wyniki ankiety, bo już jakiś czas temu ją zrobiłem. No, chcecie, żebym dalej tutaj zarządzał naszym państwem, więc właściwie nic się nie zmienia zasadniczo i dalej się tutaj bawimy. Natomiast to już jest raczej, wiecie, ostatni już, że tak powiem, była taka ankieta, no bo raczej tutaj już dużo nam nie zostało tej serii tak naprawdę. Musimy tutaj tylko zakończyć parę spraw, tamtym żwirem się zająć, lotnisko wybudować i to w sumie powolutku będzie koniec tej serii. Ale dobra, dzisiaj słuchajcie, z racji tego, że nam się coraz bardziej podnosi zadowolenie i że jesteśmy coraz bliżej wybudowania tych torów, mamy już, jak widzicie, wybudowane no prawie wszystko. Zostało nam tylko tutaj te dwie rzeczy. I potem będziemy już budowali tak naprawdę ostatni, ostatni tor. Tutaj też musimy wybudować tylko ten przejazd w przód, chociaż tu jeszcze chyba mamy ten rozjazd, więc tu jeszcze trochę nam zostało. No nie mówię, że nie niestety. No ale zobaczmy, jak wygląda sytuacja w tym biurze budowy, no bo my tutaj mieliśmy te części elektroniczne, ale widzę, że one już nam przyjeżdżają. Bardzo dobrze, czyli w końcu ta budowa. W końcu to jakoś wszystko ruszyło chyba, co? Powoli z tymi chemikaliami, chociaż teraz akurat wszystko niby przetwarzamy. No ale w końcu to jakoś minimalnie ruszyło, no i jest dobrze. Poza tym w ogóle zobaczcie, jaką mamy sprzedaż w tym miesiącu. Aha, bo stal i aluminium poszły, bardzo dobrze. I tworzywa sztuczne i trochę na energii się zarabia, no to widzicie, no i wszystkiego po trochu i jest dobrze, nie? Bardzo mi się to podoba, więc tak trzymać. A powiedzcie mi jeszcze, jak tam tutaj z tą żywnością, bo widziałem też przed odcinkiem, że tam było w miarę dużo ludzi. O! No i jest coraz lepiej, jakbyśmy tak produkowali, potem tą żywność sprawnie przewozili tam, no to naprawdę mogłoby to fajnie działać. Tu nie ma jakichś super dużych korków, widzę. W sensie, no tutaj wiadomo, pociągi chwilę oczekują, ale to nie jest takie oczekiwanie nie wiadomo jak długie. Dużo większym problemem jest to, że po prostu mamy dużo osób bezrobotnych, no bo ja trochę teraz ograniczyłem to zamawianie tego żwiru, no bo było tego zdecydowanie za dużo i po prostu traciłem na to zbyt dużo, zbyt dużo pieniędzy, ale widzę, że tutaj stal wydajnie produkujemy. No pięknie, bardzo mi się to podoba, zobaczcie. No i jest naprawdę w tej republice obecnie dosyć dobrze, natomiast no ja bym jeszcze chciał, żeby z tym żwirem popracować. I może skoro tutaj jest tak dobrze, a jeszcze czekamy na wybudowanie się tych torów, to zobaczmy, jak tutaj z tym żwirem mogłoby to być. Czy my byśmy tu w ogóle dali radę cokolwiek? No bo ja tutaj gdzieś mam te kamieniołomy. Nie, to nie będzie w tej kategorii chyba. To będzie tutaj, nie? I tu jest taki kamieniołom. O właśnie, ja chcę taki. Bo ja wtedy tu nie będę musiał robić nie wiadomo jakich kombinacji. Tylko no, żeby go gdzieś ustawić, to trzeba najpierw jeszcze mieć w miarę płaski teren, co nie jest wcale takie proste. Mamy jakość złoża tylko 28, a tu by się nie dało jakoś go ustawić. No, 31 tak trochę kiepsko, nie? Nie, tutaj jest 0 ruble, no bo tutaj to ja zbyt nie zrobię wiele. Potrzebny płaski teren, potrzebny płaski teren. Tak, żeby to jakoś była wysoka jakość tego złoża, nie?
Bo tu 12% to mnie nie satysfakcjonuje w ogóle, a tutaj na przykład jakoś na tej górze, no tak też średnio. Wiecie, a mi zależy na tej dobrej jakości tego złoża. Tu mamy na przykład 52, nie? Procent, aha, i to wyrównaliśmy i co? Jest kiepsko. To po co ja to równam? Żeby to dalej mi tu pokazywało takie głupoty? No halo, jak równam, to już po to, żeby to było wszystko wyrównane i nie po to, żeby on mi chwilę później pokazywał, że potrzebny płaski teren. Oj, no trochę pieniędzy tutaj stracimy, no ale mam nadzieję, że nie pójdą one w błoto, tylko że rzeczywiście tutaj się coś przyda. Żeby coś tutaj rzeczywiście tego trochę żwiru było. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj będzie. Chociaż no z tym żwirem zawsze było ciężko niestety. Się cały czas tam on nam coś jeszcze równa, jak widzicie. O. No dobra, to ja może sobie na razie tą budowę tylko tak zaplanuję technicznie. 55%, dobra, to stawiamy sobie tutaj taki pierwszy. Już jest pierwszy postawiony, ale na pewno chcę ich tu więcej. Korzystajmy z tego, że tu mamy taki dobry obszar. Korzystajmy z tego, że tutaj jest prąd. Dlatego, że no co, tu by trzeba było jakoś ten teren najlepiej byłoby wyrównać, albo na przykład tu coś jeszcze ustawić. Już tu mamy taki dosyć niską tą jakość, ale tu mamy, no dobra, 46% powiedzmy. Powiedzmy, że to tam w miarę jakoś. Wiecie, ja cały czas patrzę na to zadowolenie też tam, dlatego, że to jest bardzo istotne, bo jeżeli zadowolenie nam zacznie nagle jakoś gwałtownie spadać w dół, no to znaczy się będzie, że coś się wydarzyło, ale póki nam nie spada, no to znaczy się, że jest dobrze. Tu mieliśmy 44, 47, o, 47, super, genialnie, podoba mi się to. Teraz jeszcze jeżeli chodzi tu o jakieś drogi, no to takie żwirowe na pewno fajnie by było. Tylko że znowu zaś tutaj trzeba kombinację robić, chyba że tak w kawałeczkach pojedziemy jakoś, o. W kawałeczkach to się uda, tylko że jak ja tu przejadę, to ja nie wiem, bo tu mamy, nakłada się z istniejącą konstrukcją, no genialnie. No tu przejadę, ale tutaj będzie problem z tym niestety. Więc tutaj trzeba trochę z tym rurociągiem popracować, więc trochę tu przez chwilę będzie wstrzymany ten przepływ niestety, dlatego że tu muszę drogę najpierw przeprowadzić, dopiero potem będę myślał nad rurociągiem, ewentualnie podziemny zrobię. Tu będzie podjazd i ten drugi też by wypadało to jakoś podłączyć, jest zbyt stromo, no nie mówcie, że tu nie zjadę, jak nie zjadę, jak zjadę. Wszystko się da, tylko trzeba tutaj, o, trochę jakoś umiejętności, czekajcie, zaraz zobaczymy. Zrobimy tak, żeby się dało zjechać, przecież nie może się nie dać w ogóle zjechać, o. Da się, tylko trzeba jakoś tutaj w miarę objechać to wszystko. Proszę bardzo. I co, jeszcze na przykład tutaj możemy sobie zrobić taki dodatkowy kamieniołom. Tylko też fajnie byłoby, żeby było jak najwyżej, o. Im wyżej się da, tym tak naprawdę dla mnie lepiej. Ten z tym terenem. No bo wiecie, ja tutaj tych kamieniołomów mogę trochę ustawić, więc to też jest mój plus, że ja tych kamieniołomów mogę mieć tutaj całkiem dużo, nie? My też mamy dosyć dużo funduszy, więc możemy sobie pozwolić na takie właśnie równanie terenu płatne, że tak powiem, a to niestety chwilę trwa.
Chociaż zasadniczo, o dobra, jest ok, tylko teraz oczywiście na razie samodzielnie jeszcze zostawiamy. 53 tutaj było, dobra, jest 66, ok, to stąd tu postawimy, no i będzie kolejna taka droga po prostu gruntowa, w kawałeczkach wybudowana, ale już zaplanowana do podłączenia. A potem te wszystkie te będzie trzeba jakoś taśmociągiem połączyć gdzieś tutaj, ja myślę, i tu sobie wybudujemy ten zakład tego, więc też będzie trzeba na to patrzeć, ale może za chwilę z tym się będę bawił. Bo co, no bo tutaj jakoś wyjdziemy chyba, nie? Nie, jakoś się uda, jakoś będzie trzeba, żeby się udało, bo ja muszę dojść aż tutaj najlepiej. Ale no jeszcze jakiś jeden chociaż co najmniej bym wybudował, żeby też tego było jak najwięcej, no po co mamy tutaj oszczędzać, nie? Bez przesady, więc jeszcze taki jeden sobie tutaj wstawimy. Różne, żwir i na przykład na razie jeszcze taki kamieniołom. Jak będę potrzebował więcej, jak to będzie po prostu się okaże za mało, no to będziemy więcej tego zostawiać, tak? Na razie tyle po prostu, żeby to jakkolwiek zaczęło nam funkcjonować. Też tu się staram, żeby to było jak najwyżej, ale niestety się tak nie da, żeby to było. Chociaż tu było gdzieś 53 i dało się równać. Dobra, to 54, tylko że znowu ja potrzebuję koparki. Nawet 64, o. Dobra, 60, 55, cały czas jest tak kiepsko. Zobaczymy zaraz, czy tu się nie będzie dało, bo wiecie, czasami jest tak, że wyrównasz na jakimś obszarze i potem można nagle postawić trochę wyżej jeszcze. No, 52 na przykład. Fajnie by było, żeby się udało, no bo to wiecie, ta jakość złoża może nie jest najwyższa, no ale zawsze to jest coś, nie? Te kamienie będziemy tu mogli stawiać, myślę. Jeszcze trochę potrzebujemy wyrównać, jeszcze trochę. No dobra, to jeszcze trochę wyrównamy, wtedy może się uda jakoś w miarę. Wiecie, jak ten żwir nie będzie importowany, będziemy go przetwarzać, no to wtedy będzie spoko tak naprawdę, nie? To będzie, wiecie, duży, duży wydatek nam odejdzie i być może wtedy już nie będziemy tyle po prostu importować bez sensu. I to nam trochę tutaj pomoże. Chociaż ja widzę, że my teraz bardzo dużo dolarów zarabiamy. Nie wiem, czy my spłacamy tą kredyt, czy jak tam idzie. Zaraz będę musiał się temu jeszcze przyjrzeć, bo widzę, że bardzo szybko to teraz idzie. Co mnie niezmiernie cieszy. No dzisiaj widzicie, taki odcinek trochę o równaniu nam wyszedł. Buduj samodzielnie. Jeszcze trochę nas będzie kosztowało wybudowanie tego, no ale to już wiecie, jest inna para kaloszy. Gdzieś tu było to miejsce. O. Dobra, jest 63, stawiamy. Tutaj nie da się zjechać, będzie się dało zjechać, tylko trzeba to w kawałeczkach zrobić, w sensie mianowicie w dwóch kawałkach. Dobra, mamy coś takiego. No i teraz bierzemy sobie tutaj i przechodzimy do tych naszych materiałów sypkich. No i teraz co my tutaj zrobimy? Nie, z takim czymś na pewno nie. Ja tu chcę mieć jakieś na pewno wyjście, chociaż w sumie możemy się tak połączyć. Ok, może być coś takiego, nie ma problemu. Tylko teraz jeszcze, żeby wyjść jakoś stąd. A stąd, żeby wyjść, to ciekawie by było się jakoś tutaj na przykład, nie? I co teraz tu będzie nam przeszkadzało? Kolizja z inną infrastrukturą.
No dobra, no powiedzmy, że może kolidujemy, no. To co, wyjście jakoś bardziej od tej strony? Czekajcie, nie tak. O, coś było, coś było, coś było. Jest, dobra, mamy dwa, czyli już mamy połączenie dotąd. Okej, dobra, teraz dalej. Kolejny będzie też się łączył, super, podoba mi się to. Kolejny połączymy jakoś, tylko tu jest niestety ten przewód. A ten przewód zawsze możemy zrobić pod ziemią. I tak będzie trzeba w tym miejscu zrobić, że po prostu przewód poleci pod ziemią, bo tutaj mi on będzie przeszkadzał tylko. Więc do tej rozdzielni akurat przewód pójdzie pod ziemią. Sorry. Ale akurat tak to będzie musiało po prostu iść tutaj, czyli i robimy taki myk i taki myk, dobra. Tak, ja wiem, że jest problem z zasilaniem, bo no nie ma zasilania chwilowo, więc ciężko by było, żeby problemów nie było. W ogóle jeszcze na chwilę zerknę, jak tam wygląda sytuacja w stolicy, tak wiecie. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Wszystko płynnie przejeżdża, wszystko płynnie daje, no właśnie, wszystko płynnie daje radę. Świetnie, pociągi się znowu zablokowały, to jest genialne, nie? Bo co się tym razem wydarzyło? Kolega w ogóle stoi, ale nie widzę, żeby miał zablokowany tor, więc nie wiem, czemu on tu stoi. On tak chyba po prostu sobie stoi, bo stoi. Wiesz co, jedź po prostu, bo ty mi tutaj przeszkadzasz tylko, więc weź ty jedź. Bo ja widzę, że on stoi i nic, nie? No po co? Bo co, bo nie możesz tu wjechać? Aha, bo tu może brakuje ci semafora jakiegoś odpowiedniego, co? O serio, ale dzielenie takich małych bloków jest dosyć bez sensu, no ale ja innej opcji za bardzo nie mam niestety. Tu jeszcze też powinienem postawić tak naprawdę taki dodatkowy semafor, o. No i niech oni jakoś jeżdżą, no bo w tym tempie no tam się nic nie uda, no. Ja mogę sobie tutaj budować co chcę, ale no nie wybuduję, jak nie będzie tutaj działało to, co jest potrzebne, żeby działało, więc no musi to działać, tak? Niestety, przykro mi. Ale innej opcji po prostu zwyczajnie nie mamy, więc to musi zacząć działać jakoś porządnie. Jak tam w ogóle z tą żywnością? Znowu jej nie ma? No niestety, znowu jej nie ma, na razie jeszcze zamówię. Mam nadzieję, że już prawie ostatni raz tak zamawiam, no ale póki jest taka konieczność, to ja muszę zamawiać, niestety, przykro mi. Tą żywność. No ale dobrze, no teraz już powinni sobie jakoś znowu radzić, tak? Znowu tu coś sprzedajemy, to tym razem sprzedajemy masę bitumiczną, to dobrze. Masę to akurat dobrze, że sprzedajemy. Ten widzę znowu czeka, teraz na kogo czekamy? Dobra, ci się jakoś zablokowali, ale jest ok. Nie będziemy tutaj wnikać, bo wracamy tutaj, gdzie ja dzisiaj chciałem być. Czyli tu. I teraz tak, jedziemy sobie dalej, czyli przejeżdżamy sobie jakoś tu. Ile my jeszcze mamy tych połączenia, powiedzcie mi? Raz, dwa, trzy i czwarty jest gdzieś tutaj, nie? No właśnie. To by jakoś się udało chyba połączyć, to musimy to połączyć tak. Nawet może być drogowe połączenie, jak bardzo chcą mi je zrobić. Tu nie podjedziemy pod górę. A ja wam mówię, że może jakoś podjedziemy, co? No, dosyć ciekawie to będzie wyglądało, nie powiem. No i teraz jeszcze co? Tutaj jeszcze? Nie tak, tylko tak. I co, nad tym się nam nie uda? Uda się nam, tylko trzeba...
O. Dobra, nad tym się nam uda też przejść. No i tutaj już będzie ta... Tutaj już będzie ten docelowy punkt, czyli taki zakład przeróbki kruszywa. Na pewno nie chciałbym, żeby to był jeden zakład. Więc tu zrobimy troszkę inny rodzaj jeszcze tego. Troszkę inny rodzaj jeszcze bym zrobił. O, taki rodzaj bym chciał bardziej. Tu gdzieś chyba się dało wstawić. Co? Czy się nie dało? Dało się, tylko trzeba odpowiednio tutaj pewnie to wyważyć i zaraz tutaj mam nadzieję, że się nam to uda. Nie, ja jeszcze raz zobaczę, co w tej stolicy się dzieje. Czekajcie, czekajcie, bo widzę, że nam tutaj znowu coś nie działa. Nie no, działa wszystko. I znowu stoją, no. I w czym jest problem? Bo ten kolega stoi. No tak nie możemy się, właśnie dlatego mówię, że tak się nie możemy bawić. No nie możemy tutaj robić semafora, no nie ma opcji po prostu, no, że tu będzie semafor. Teraz na co on tu będzie czekał? A ten ma gdzie zajęty niby tor? No akurat tu to myślę, żebyśmy mogli raczej podjechać, żeby tutaj chociaż było coś. Żeby chociaż coś było. No i na co on teraz czeka? Bo co, bo ten go blokuje? Serio? To taki wielki problem. Nie jedź, po prostu jedź, bo przecież będziemy tu stali tak do jutra, bo ktoś nie może przejechać. Trzeba jakoś jeździć, a nie też tutaj stać jak taki słup i tyle, no. Gdyby ta gra, wiecie, była trochę tutaj bardziej, że tak powiem, to pociągi no mogłyby przejeżdżać. Dobra. Ten jakoś pojechał, ci jakoś pojechali. No jakoś to idzie. O, ten stal będzie sprzedawał, bardzo dobrze. Dobra, oni niech sobie tu radzą, cały czas musimy tu obserwować sytuację, a my wracamy do tego zakładu przeróbki kruszywa. Czyli my postawiliśmy coś takiego, nie? I teraz ten zakład przeróbki kruszywa, no właśnie. Więc tu musimy to jakoś ustawić. Tylko teraz, żeby to ustawić, no to ja na pewno tutaj muszę przejść sobie do tej zakładki właśnie z różnymi i tutaj jakoś to do krateczek postawić. Czyli coś takiego będzie jeden. Ja nie, no nie chcę tak. Będzie taki jeden, to na pewno. Dobra. I będzie jeszcze drugi, ja bym chciał najlepiej ustawić, czyli jakoś w tym miejscu. Potrzebny płaski teren. No i nie wiem, czy to się to uda, więc myślę, że możemy zrobić jeszcze na przykład, spróbować zrobić coś takiego tu. Potrzebujesz. Ja nie potrzebuję nic, ale czekajcie, z kontrolem wezmę. Trochę podrównam, teraz to tutaj zrobimy i tutaj będzie o takie połączenie dokładnie. No i tu jakoś bym zrobił po prostu taki sobie też zakład właśnie przeróbki kruszywa.
Tylko bez tego połączenia, które tutaj oni mi projektują, bo to mi jest niepotrzebne. No właśnie, więc tak tutaj będzie, będą takie dwa zakłady przeróbki, no i potem fajnie byłoby mieć tutaj też jakąś taką stację właśnie załadunkową. Tylko taką porządną najlepiej, kolejowa stacja załadunkowa. No coś takiego. To jest na pewno nie. To jest trochę może duże w sumie, a to... Nie, no mi się wydaje, że coś takiego by w zupełności tutaj wystarczyło, tylko też z jakimś takim sensownym podejściem. Chociaż nie, ja to zrobię tak. Musi być tutaj mieć priorytet, będą miały tory. Od razu może zelektryfikowane. Chociaż czy my tu mamy zelektryfikowane? Nie, to nie będziemy się bawić. Elektryfikację tych torów po prostu robimy coś takiego i tyle. I jedziemy. Tutaj też mamy dużo miejsca, więc możemy sobie na spokojnie tutaj porządnie też wyjechać stąd. Nie musimy się jakoś tutaj bardzo, bardzo, że tak powiem, bawić. Mamy dużo miejsca, więc na spokojnie wyjedźmy sobie. Tu zróbmy przejazdówki dopiero, proszę bardzo. No i teraz spróbujmy się jakoś tu podłączać, chociaż nie będziemy się próbować podłączać tu, czy dopiero jakoś tutaj. Może w ogóle dalej trochę. Co ja się będę od razu bawić w jakieś takie kombinacje bez sensu. Lepiej po prostu jechać dalej prosto, im dalej się tak naprawdę da i tyle, nie? A ten kawałek torów to albo najpierw każę im budować samemu to, a dopiero potem ja to będę budował, nie? No bo wiadomo, że troszkę to jednak potrwa. Więc to możemy zrobić tak. No i teraz tu się byśmy jakoś łączyli, chociaż nie, bo tu mamy jeszcze taką przejazdówkę, więc jeszcze kawałek byśmy pojechali tak, normalnie. I jeszcze kawałek bym to zrobił, gdzie bym znowu brakuje chemikaliów. No to trudno, no ja się nie rozdwoję niestety. Zbyt ostry kąt. No to zrobimy jakiś taki podjazd i na przykład teraz taki wjazd. I tu zrobimy podobnie, czyli coś takiego i coś takiego. I pięknie. I podjeżdżamy sobie tam, tam mamy przejazdówkę, tu mamy to. Jest ok. Dobra, więc rozpoczynamy zaplanowaną budowę, to niech na razie sobie jakoś radzi, natomiast tu ja od razu przypiszę te nasze wspaniałe biuro budowy kolei. No i niech on może, tak powiem, nam się już tym tutaj zajmuje, chyba że już się zajmuje, no nie sądzę, więc ja to może pozwolę sobie jeszcze przypisać, żeby na pewno był pewien, że oni się na pewno tym zajmą. Czyli robimy coś takiego, raz, dwa, na razie, tak? Proszę budować, chociaż tu wtedy będzie problem, więc tutaj też tymczasowo mogę od razu Wam zrobić, o, takie przejazdy, żebyście mieli, żeby nie było. I tutaj też od razu bym dał miksty, ze względu na to, że potem wiem, jak takie rzeczy się kończą, więc tu wolę dać semafory i już od razu, żeby to wiadomo było, że to ma tak działać. Nie wiem, czy Edek już będzie jechał w tą stronę, czy jeszcze nie. Ale jak będzie jechał, no to od razu może sobie tego. Chociaż na razie obstawiam, że nie będą mi kończyć za wszelką cenę te tory, co mnie zresztą bardzo cieszy. Już widzę, że nawet mamy ten tor skończony. Czyli zostało nam tylko to tak naprawdę. Czemu to w ogóle nie jest przypisane do biura budowy? To mi się nie podoba. Już to nadrabiamy. Bo jeden tor już widzę jest dokończony praktycznie, a tutaj jest jakiś problem, więc to sobie wszystko przypisujemy i proszę to budować mi.
Szybciutko, bo nie ma co. Nie ma na co czekać tak naprawdę, no bo to musi działać. Jak nie będzie działało, to będzie kiepsko, tak? Czyżby znowu tu były korki? Ten stoi, bo ten stoi. Nie, no po prostu uwielbiam, nie? Bo tu jest kawałeczek taki, którego... O. Jakim cudem? Przecież ty tu możesz przejechać. No nawet mi nie mów, że masz przez niego, przecież możesz jechać. Przecież zamiast wyjechać, przecież on tu ma wydzielony blok, to o co mu chodzi? Czasami te semafory są tak głupie, że to po prostu ręce opadają, nie? I to on teraz będzie stać do jutra, tak? Bo on nie może przejechać. Przez to, że co? Że ten sobie tu stoi. Jedź. Jedź, bo też będziesz czekał nie wiadomo do kiedy. Wiecie co, ja tych semaforów może się też pozbędę. I po prostu niech chain będzie w tym miejscu zlokalizowany. Może to nie jest najlepszy pomysł, ale niech będzie tak, bo inaczej się serio nie da. I tak samo tutaj, no tutaj też nie powinno być tak. Tutaj, o, jeżeli chcemy mieć dopiero coś, jakieś kombinacje, to dopiero tam. No trudno się mówi. A ten stoi, bo ten stoi, nie? Nie, ten stoi, bo ten stoi. Aha, genialnie, super. Ja widzę, że wy się naprawdę dogadujecie. Jedź, jedź, bo ty będziesz stać do jutra i ty też jedź. Bo będziesz też stać do jutra. Ja nie wiem, co prawda, jak my tu zrobimy z tą stacją wyładunkową. A tym też by trzeba było jakoś już popracować, nie? Żeby to jednak jakoś ta stacja wyładunkowa funkcjonowała tego żwiru. A my tu mamy ten skład, czyli najlepiej by było, żeby ta stacja funkcjonowała jakoś tutaj. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie z tym wszystkim. Czy to się uda tak, czy się nie uda. Bo jeżeli się nie uda, no to dosyć kiepsko będzie. Faktycznie. Chociaż nie, bo my tu mamy stację załadunkową w ogóle, nie? Czy to nie jest to, co tutaj ja chcę, tylko to jest coś zupełnie innego. Ojciu, ojciu, jak tutaj teraz to zrobić? Kolejna stacja wyładunkowa. No coś takiego musiałoby stać sobie tutaj, czyli tu by trzeba było część rzeczy na pewno pokasować. Nie wiem, czy w ogóle tutaj jakkolwiek się zmieścimy, ale dobra, będziemy z tym kombinować później. Dzisiaj się nie będę z tym bawić, bo nie. I czemu teraz stoimy? Bo kolega, aha, nie dobrze, ale kolega stoi, bo ten przejeżdża. Dobra, to niech im będzie, że zaliczam, że tak powiem. A jak tutaj to budowa? Bo strasznie to powoli idzie, ja widzę dziś coś tym razem to osiedle. Niby jakoś to budują, już większość dróg mają niby, oni budują, aha, no dobra, budują niby dworzec, dobra, to ja może to im trochę przyspieszę. Z automatu im po prostu poklikam. To może trochę szybciej im to pójdzie, żeby też, wiecie, nie trwało to wieki teraz. A most oni w ogóle zaczęli budować? No zaczęli, ale oni teraz pewnie wszystkie siły są skierowane tutaj, żeby budować to, nie? O, tu coś niby zostało skończone, nie wiem co, chyba ten fragment, tak? No zostało im tylko do wybudowania teraz taki jeden, więc myślę, że to już nie jest zbyt skomplikowane. Teraz czemu stoimy? Aha, ten se stoi, bo ten se stoi. Nie no, brawo, naprawdę brawo. A czemu ty stoisz? Serio? Ale przecież ty tu możesz wjechać. Tu cię nic nie blokuje.
Tu powinien być semafor. O. Tu akurat musi być semafor. Jeżeli tu jest taki, no to musi być tutaj semafor siłą rzeczy, bo inaczej nie damy rady kombinować. Więc w tym jednym miejscu musi być, po prostu innej opcji nie ma. Żeby cokolwiek tutaj powstało, nie? No czasami tutaj też mówię, to są takie kombinacje, żeby to jakkolwiek działało i wyglądało, no ale co zrobić, no. Tak to zbudowałem, to tak to będzie. Docelowo można jeszcze kombinować z tym przejściem granicznym, ale ono jest malutkie, nie? Więc część rzeczy można by było sprzedawać tam. Ale wiecie, na pewno nie wszystko. Tu w ogóle teraz nie ma, widzę inżynierów i pracowników, a chociaż jedną lokomotywę żeśmy wyprodukowali, no tak, jedna jest. Potem to sobie, oczywiście potem ją sobie sprzedamy, na razie jej tego nie będę robić. A czemu teraz ten kolega czeka? Aha, bo ten kolega czeka, bo ten czeka. Nie no, brawo. Bo ten chain tu ogólnie nam mało co daje, teraz chyba dopiero nam coś da może. Chociaż wiecie co, może nie, ja się tego może jednak pozbędę, bo to nie ma sensu, żeby on tu był. Trudno, to musi być po prostu jeden duży blok chyba i tyle, żeby to zaczęło. Bo inaczej się nie da, no. No, teraz ten tutaj wjeżdża, no i oni jeżdżą w miarę płynnie, tak? Ci co mają, no to jeżdżą płynnie, tak? Po prostu najgorzej jest z tymi, co wiecie, tutaj się gdzieś tam tego. A w ogóle co mamy tyle? Co ja mam zrobić z tymi cysternami w takiej ilości? W sensie ja je potem tu potransportuję. Nie, aha, to w ogóle widzę, chyba jedno mi się spaliło, to ja je odbuduję sobie po prostu. O, tu widzę, że coś zarabiamy. Dobra, to teraz kolejne 12 możemy sobie przenieść, to przynajmniej może mi się uda dowozić je dalej, ale ja już więcej tych cystern nie chcę, niech on mi te autobusy zacznie produkować, bo tego po prostu jest za dużo, ja już nie wyrabiam z ilością tych pojazdów, więc zaraz tutaj musimy to zmienić, bo teraz oni mi zaczęli nagle w jakimś ekspresowym tempie produkować te samochody. No ale dobrze, no nie, bardzo dobrze, no niech produkują tyle, ile wlezie, to też cokolwiek. Nie wiem, ile ja ich teraz wziąłem, dobra, wezmę ich jeszcze trochę. Ten cały rząd chociaż do końca, zobaczymy, potem będziemy je jakoś najwyżej nie przenosić. Nie, fabryki samochodów akurat ja nie chcę widzieć. Dobra, jest ok, coś tam wzięliśmy. Więc ja się teraz pozwolę sobie tutaj przenieść i będziemy po kolei je przenosić. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Tam, gdzie akurat będzie potrzeba. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No i jest pełny, więc tego przeniesiemy po prostu tutaj, no i tyle. Okej, więc niech oni tam sobie przejadą, a my bym prosił, żebyśmy jednak zaczęli produkować te autobusy już od następnego razu, tak, żeby już nie było ich więcej, bo będzie ich zdecydowanie za dużo. O, zanim oni tu wyjadą, to już trochę czasu minie, no ale dobrze, przynajmniej tam się przeniosą, no to może kiedyś dojadą. Okej, a tu się widzę nawet całkiem odblokowali, chyba, chociaż teraz się trochę przytkali, obstawiam, że ten, a nie, ten po prostu chce jechać, tylko że musimy tu chwilę zaczekać, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O, ten tor widzę też już powstał, genialnie. No tak, oni najpierw muszą go zbudować, a potem zelektryfikować, więc to dlatego może trwać chwilę dłużej. No to spokojnie, no ten już widzę jedzie, więc zaraz tu powinni to mieć serio gotowe już. Jak to będą mieli gotowe, to będzie genialnie.
To w końcu będzie można tu dowozić pociągami, a nie. Chociaż teraz nawet całkiem, całkiem to dowozimy, no ale wiecie, pociągami będzie dużo lepiej, nie? Już bez ciężarówek, chociaż wiecie, jak będzie bez ciężarówek, to może być o tyle kiepsko, że jak mi się tory zablokują, no to będzie lipa, nie? A ja tutaj nie mam innego przejazdu, bo nie mam tu zakrętu w lewo za bardzo, chyba że miałbym tu zakręt w lewo, no to wtedy bym ten newralgiczny punkt mógł ominąć. Ale nie wiem, czy się udałoby mi tu zrobić teraz taki zakręt w lewo, chociaż dobra, udałoby się może. Niestety drugi tor się nakłada i to jest kiepskie. A delikatnie odsunięty też się będzie nakładał. To jest po prostu tyle miejsca, że akurat się ten tor jeszcze mieści. Ale gdybym ja go delikatnie spróbował jeszcze przesunąć w tamtą stronę, tak żeby tu się zmieścił jeszcze ten drugi, czyli na przykład zrobiłbym bardziej o coś takiego. Sygnały. A gdybym się tych sygnałów czasowo pozbył, ja wiem, że teraz ten sygnał to nie będzie prawidłowe, to nieistotne. Nad drogą znajduje się rozjazd albo zakończenie toru. Co? Kompletnie mnie to, szczerze mówiąc, na ten moment nie interesuje, byleby to zrobić, o. Dobra, a drugi tor tak równolegle by też wyszedł? Wyszedłby. No i co? Tutaj byśmy się jakoś podeszli. Niestety się nam tutaj nakłada. A jeden tor jakby był? Jeśli jeden taki przejazd, no trudno, byłby najwyżej jeden po prostu tor taki porządny, jeżeli chodzi o ten przejazd. Skrzyżowanie niedozwolone. Od tego punktu jakkolwiek byśmy przeszli, widzę, że też nie. Tutaj też niestety nie, no ja nie mogę. Za dużo niezbadanych spraw. No tam to, tam to, tam wiecie. Mnie interesuje, jak tutaj... Przed chwilą dało się zrobić ten przejazd, to mnie najbardziej zaciekawia, że teraz się już nie da. O, dobra, da się. I teraz co? Zrobimy tu zjazd na ten tor, czy jakoś tu się da? No nie, nie da się, więc nie ma opcji. Więc tu musi być po prostu zjazd na ten tor. Chyba że tylko tutaj po prostu będzie wjazd. No i tyle, a wyjazdu nie będzie, no bo innej opcji nie mam za bardzo, no niestety. Ja mogę się spróbować niby przyciskać jakoś tutaj, ale to, no właśnie, tutaj mamy te tory tak ułożone, że się absolutnie nie da, bo tu mamy te filary tak raz na jakiś czas, więc tylko w tym miejscu jest tak zrobione, że byłoby fajnie, więc no niestety, ale ja innej opcji nie mam. Czemu wy znowu stoicie? W czym jest znowu problem? Gdzie ty chcesz jechać? Nawet nie wiesz, gdzie chcesz jechać i stoisz, jak ten kołek. Jeszcze mi najlepiej zablokujcie, nie, nawet nie wiem w sumie po co on tu stoi, bo wszystko jedno jest puste, nie kumam tego. Sobie tak stanął idiotycznie i on, wiecie, i on teraz się będzie zastanawiał, gdzie on ma pojechać. No ludzie. Semafor w ogóle mógłby być trochę wcześniej, nie musiałby być tutaj. Już tak wiecie. Chociaż trochę, nie? Żeby to, po prostu, żeby to szło sprawniej. No czemu mamy tyle stać? Bez sens. Więc tam będzie tylko taki jeden tor wyjazdowy. Też im każę go zbudować.
Niech budują, no, żeby chociaż był wyjazd, tak? Z wjazdem to już tam wiecie. A chociaż żeby te pociągi były w stanie jakoś dojechać, tak? W razie co to, żeby też tędy był przejazd. Ale no dobrze, najpierw tak oni tu muszą zbudować. Ja widzę, że znowu coś się nie przypisało do tego biura, no genialnie. Aha, nie, bo to jeszcze się buduje, dobra. To jest w budowie, więc tutaj za bardzo tego nie przyspieszymy. Dobra, na dzisiaj będziemy sobie kończyli. Więc udało nam się zaplanować właśnie taką strefę żwirową w tym naszym trzecim mieście. W sensie trzecim, drugim tak naprawdę. Udało nam się to zaplanować, udało nam się gdzieś tam powolutku jakieś kroki poczynić w tą stronę, żeby dało się tutaj jakoś funkcjonować. Na razie może to nie wygląda zbyt okazale, ale będzie. Tak, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Za dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.